Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek nauki AutoCAD dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zatem tak, w poprzedniej lekcji omówiłem bloki. To, o czym zapomniałem, no że już gdy taki blok utworzymy, to można go wstawić. Gdzie to czynimy? Tutaj insert block, czyli wybieramy wstaw i tutaj powinna być ta lista bloków, więc wybieramy taki blok, no i on się przykleja do naszego kursora w, w punkcie wstawienia, wstawiamy go, wtedy możemy tutaj wpisać opis, czyli na przykład teraz by to było O zero cztery i potwierdzam przez OK, no i tak on się tutaj utworzy. Więc tak możemy wstawiać właśnie bloki. Jeżeli tworzymy takich bloków więcej, jeżeli korzystamy z bloków, warto założyć osobny plik z blokami, gdzie byśmy je po, po prostu umieścili, żeby później w przyszłości nie szukać, gdzie jakieś bloki tam potworzyliśmy. No, oczywiście to każdy według swojego sposobu pracy będzie mógł tym zarządzać, ale no, to jest taki pomysł, który tutaj ja bym chciał podsunąć. Dobrze, popatrzmy zatem na coś innego. Wymiarowanie. Ja tu już skorzystam z rysunku, który kiedyś tam utworzyłem. Jest to fragment rzutu typowej kondygnacji. Pokazuje ona kuchnię i łazienkę oraz korytarz <clears throat> z jednym oknem. Ja tutaj zmienię warstwę. To znaczy nie, nie zmienię, zostawię. Wybiorę warstwę cienką, bo na warstwie cienkiej zazwyczaj powinniśmy wymiarować. I teraz chciałbym na przykładzie tego rysunku omówić wymiarowanie, czyli jak to robić. Mamy tutaj podstawowe elementy w tym, w tej zakładce Annotation, czyli właśnie wymiarowanie, ale mamy osobną zakładkę u góry, która się nazywa Annotate, gdzie znajdziemy pełen zakres narzędzi do wymiarowania, więc pozwolę sobie przełączyć się na tą zakładkę, no i tutaj widzimy te nasze możliwości. Nie będę tutaj wszystkiego, wszystkiego omawiał, ale te najbardziej istotne elementy. Więc tu mamy nasze wymiary, które możemy, może też pokażę to w Home, bo tutaj też to dobrze widać. Tutaj, gdzie jest Annotation, gdy rozwiniemy to okno, to tu mamy te ikonki. One pozwalają nam definiować standard tekstu, ale też standard właśnie wymiarowania. Jeżeli to wybierzemy, to tutaj pojawia się nasze wymiarowanie i tu możemy wybrać, jakie <clears throat> wymiarowanie chcemy używać. Tutaj zrobiłem sobie wcześniej już w tym rysunku, to mi się skopiowało, gdy przenosiłem ten element tutaj, wymiar, te wymiary mi się skopiowały. To jest copy of I S O dwa i dwadzieścia pięć w centymetrach, czyli to jest ta standardowa skala. I popatrzmy, jeżeli tu wybiorę funkcję Modify, mogę zmieniać właściwości danego stylu wymiarowania. I to, co właściwie jest najistotniejsze, to to, że główne zmiany powinniśmy dokonywać w zakładce Fit, po polsku jest to dopasuj. Już tłumaczę dlaczego.
Tutaj mamy podział tego okna, który nam definiuje sposób wymiarowania. Podzielony na linie, symbole i strzałki, podstawowe jednostki, alternatywne jednostki i tolerancje. To wszystko, gdy zaznaczymy taki wymiar i go sobie tu narysujemy, też pojawia się w naszym oknie z boku. Nie będę omawiał każdego elementu z osobna. One są, myślę, że dosyć zrozumiałe. Możemy usunąć te linie wymiarowe poprzez tutaj Suppress Dim Line jeden i zaraz widzimy podgląd, co się, co się dzieje, które linie znikają. Możemy mieć też te linie doprowadzające, usunąć jedną i drugą. Możemy je też zdefiniować o stałej długości, to by było na przykład w ten sposób. Więc tu ten podgląd natychmiast nam właściwie pokazuje, co modyfikujemy. Tu mamy odległości zdefiniowane wstępnie, ale tutaj mamy strzałki, więc też można zmienić na inny symbol, na jakiś inny sposób wymiarowania z jednej i z drugiej strony. Jeżeli zmieniamy pierwszą, druga automatycznie się dopasowuje, ale możemy drugą wtedy też zmienić, jeżeli mamy taką potrzebę. Można tu zmieniać rozmiary i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy tekst, tu można wybrać inny tekst niż standardowy. Nie zachęcam do tego, bo później przy modyfikacji tego jest to dosyć kłopotliwe. Najlepiej mieć standardowy, bo jeżeli komuś przekażemy rysunki, ja się z tym spotykam, że wymiary czasami są w różnych innych kolorach, inny styl tekstu i to potem doprowadzenie do takiego wyglądu, jaki nam by się najbardziej podobał, może zajmować bardzo dużo czasu. Ale kluczowa zakładka fit, czyli dopasuj. I tutaj jest sprawa taka, będę musiał troszkę więcej opowiedzieć tutaj o e, drukowaniu, bo to do tego się sprowadza. E, tu powinna być tak na dobrą sprawę, gdybyśmy chcieli drukować z przestrzeni modelu, czyli tu, gdzie się znajdujemy, to powinniśmy tutaj wybrać odwrotną skalę do skali, w której chcemy drukować. Na przykład, jeżeli drukujemy rysunek w skali jeden do pięćdziesięciu, to tutaj powinniśmy mieć zdefiniowane pięćdziesiąt, żeby na wydruku to wyglądało poprawnie. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, jeżeli popatrzymy sobie, najprościej to widać na tekście, że wysokość tekstu to jest dwa przecinek pięć punktów. W domyśle to będą milimetry. Trochę uprzedzam wytłumaczenie kwestii rysowania, ale proszę mi tutaj na chwilę zaufać na słowo. I teraz dwa i pół milimetra to jest dobry rozmiar wymiarów na wydruku. Jeżeli drukujemy z przestrzeni papieru i nasz, na naszym wydruku byśmy zastosowali skalę pomniejszającą jeden do pięćdziesięciu, to znaczy, że odległość pomiędzy tymi punktami, jeżeli myśmy wprowadzili, że to ma być sto milimetrów, to ona będzie zmniejszona czy pomnożona przez ten współczynnik, czy ona, czyli na wydruku coś, co tu by miało sto milimetrów, No oczywiście w przypadku okna byłoby to znacząco więcej, ale sto milimetrów na wydruku by miało dwa milimetry, no bo te sto by były pomnożone przez jeden do pięćdziesięciu, czyli podzielone prze-, przez pięćdziesiąt. Jeżeli byśmy to wymiarowali, tekst tak powinien się dostosować i nie ma sensu zmieniać tu wszystkich właściwości odpowiednio, wysokość czcionki, wymiarów strzałek i tak dalej, bo część osób to robi i zmienia tylko wysokość tekstu, no ale wtedy strzałki przy takim wydruku pozostają bardzo malutkie, jeżeli jeden do pięćdziesięciu drukujemy, tak samo odległości tekstu od linii, więc tu nie o to chodzi. Należy stosować dopasowanie i wtedy odwrotność skali, w której chcemy drukować. Ja na razie tu nic nie zmieniam, zamknę. Chciałbym to pokazać. <clears throat> Ja tu mam już wymiary, one są chwilowo na warstwie, która jest niewidoczna, wymiary i opisy, proszę zobaczyć. I te wymiary są dostosowane do tabelki wydruku, którą tutaj ten arkusz jest przygotowany, jak to widać, w skali jeden do dwudziestu pięciu, żeby wydrukować go na formacie papieru A cztery. No ale o tym będę trochę mówił później, jak przejdziemy do drukowania. Tu jednak na razie te wymiary i opisy wyłączę w widoczności, bo tak one są, wyglądają i one, może to jeszcze pokażę jako jedną rzecz, jeżeli zaznaczę taki wymiar, to tutaj widać, że ten wymiar jest copy of I S O, czyli to, co ja utworzyłem. No to popatrzmy jeszcze raz tutaj może na sekundkę do tych definicji tych wymiarów. I tu, jak wejdziemy na modyfikację tego standardowego I S O w zakładce dopasuj, czyli fit jest jeden. No a jak to jest tutaj w tej kopii I S O? Wejdziemy na Modify i zakładka Fit. Ja tam parę rzeczy pozmieniałem. Tutaj jest mnożnik dwa kropka pięć. No dlaczego dwa kropka pięć, skoro ska-, skoro skala jest jeden do dwudziestu pięciu? Dlatego, że AutoCAD myśli w kwestii wydruku w milimetrach, a ja rysowałem cały ten rysunek w centymetrach, więc skala jeden do dwudziestu pięciu, ponieważ już rysowałem w skali pomniejszającej o współczynnik jeden do dziesięciu, e, musi być tylko dwa i pół raza większy. Tak to wygląda, bo AutoCAD niestety, tak jak jest bez, e, bezjednostkowy, to przy wydruku myśli albo w calach, albo w milimetrach i nie ma jak tego zmienić. No, tak to już jest, nie zmienimy tego, więc ja tu naciskam Escape i teraz wyłączę widoczność tej warstwy i wybie-, zabieram się za wymiarowanie. Przejdę tutaj znowu do zakładki Annotate, czego nie ma w tutaj w tej głównej, w głównym, czy tej pierwszej zakładce i czego mi bardzo brakuje, to jest wymiar ciągły. Go tutaj nie ma. Wymiar ciągły już pokazuję. Ja mogę tutaj umieścić jeden wymiar liniowy, czyli od tego narożnika do tego punktu. Tu pokazuję i to jest sto szesnaście centymetrów. Ja rysowałem jako podstawową jednostkę, przyjmowałem centymetry, ale widać, że przy wydruku, gdyby to było na A cztery, no to ten wymiar byłby bardzo mały.
E, może jeszcze czytelny, ale mia-, no, byłyby trudności, żeby go odczytać poprawnie. I teraz chciałbym zwymiarować kolejne elementy i najwygodniej to zrobić właśnie wymiarem ciągłym. To jest continue, to jest ten wymiar. I teraz jak to działa? AutoCAD liczy od ostatnio wskazanego punktu i mierzy dalej. Jeżeli bym zaczął od drugiej, czyli wskazuję powiedzmy tutaj, no tutaj nie powinienem, ale może tutaj tą linię bym jeszcze gdzieś tak zwymiarował. Nie chodzi tu o poprawne zasady wymiarowania. Naciskam Escape. Tak to zwymiarował. Jeżeli zaś bym zaczął z drugiej strony, czyli wybieram znowu wymiarowanie i zacząłbym omyłkowo stąd tu, bym sobie ten wymiar naniósł i teraz wybrał ciągły wymiar, no to on będzie z tego końca tutaj chciał mi to odmierzać. Ale ja mogę nacisnąć spację i wtedy wybieram tutaj w komendzie select, czyli wskaż linię, od której chcesz kontynuować ten wymiar, no i wskażę tą i będzie znowu dokładnie to, co było. Więc tutaj nie musimy się przejmować, że zapomnieliśmy, który wymiar ostatnio stawialiśmy. Więc tak wygląda wymiar podstawowy i uciąglenie. Mamy też tak zwany wymiar od bazy. To jest takie trochę bardziej mechaniczne podejście i wtedy mamy jeden punkt bazowy, względem którego odnosimy nasze wymiary, czyli mamy ten podstawowy. No pokażę, jak to by wyglądało. Znowu wybieram select, bo chciałbym, żeby to był mój punkt podstawowy i teraz kolejny wymiar byłby ten, kolejny byłby ten i tam jeżeli bym miał jakiś kolejny. I od wspólnej bazy, od tego punktu kolejne wymiary są dodawane. W mechanice częściej stosowane, w wzornictwie też takim przemysłowym, ale w budownictwie no, z przyczyn raczej praktycznych rzadziej się to stosuje. Więc tak to by wyglądało, jeżeli chodzi o te dwa sposoby wymiarowania. Ja teraz część wymiarów usunę. Nie korzystam z szybkich wymiarów. On stara się domyśleć, o co chodzi w wymiarach. Nie będę ich omawiał, ja ich nie używam, no nie przepadam za tym. Mamy jeszcze pewną możliwość, czyli wymiar ukośny. W tym celu musiałbym zaznaczyć, czy narysować sobie coś, co... O, może ta szafeczka, która tu się znajduje, ja ją sobie wysunę poza obrys mojego budynku, żeby zademonstrować, o co w tym chodzi. Jeżeli zwymiaruję sobie moim zwykłym wymiarem odległość znajdującą się tutaj, ja nie powiedziałem podstawowej rzeczy, przepraszam. Jak wymiarujemy? Wskazujemy najpierw pierwszy punkt, następnie drugi punkt, względem którego chcemy uzyskać wymiar, a później linię wymiarową odsuwamy i poprzez trzecie kliknięcie odstawiamy ją na miejsce, czyli odkładamy, żeby ona tam się wyświetlała. I teraz, jeżeli bym chciał zmierzyć długość tego odcinka, czy właściwie nie zmierzyć, a zwymiarować, bo do mierzenia służy komenda e, dystans, czy odległość, czyli D I albo O D L po polsku. Tutaj, jeżeli chciałbym zmierzyć. No i teraz wybieram ten punkt i ten punkt. No i albo mogę pionowy wymiar zaznaczyć, albo poziomy. Tu mogę się dołączyć, oczywiście, żeby ładnie było to na jednej linii.
Ale to nie jest to. Jeżeli chciałbym zaś ukośny wymiar tego zmierzyć, czy zwymiarować, to wybieram ten punkt i ten punkt. I wtedy będę miał wymiar, który jest równoległy do linii, pod jakim kątem ona by tam nie przebiegała. Następnie mamy wymiar kątowy. Jeżeli chciałbym zmierzyć kąt pomiędzy dwoma punktami, wybieram go i teraz AutoCAD prosi mnie, abym wskazał dwie proste, względem których chcę ten kąt zmierzyć. Na przykład ta i ta. I mogę, będąc wewnątrz, wskazać wewnętrzny kąt, albo jeżeli przesunę kursor na drugą stronę, zewnętrzny kąt, w zależności, tylko on tutaj właśnie domyśla się, bo widzi, że jest ta linia, tworzy mi taki kąt. Jeżeli bym ją usunął, myślę, że mógłbym uzyskać cały kąt zewnętrzny, czyli większy niż... No nie, jednak tutaj do stu trzydziestu pięciu mi to rozciąga w ten sposób. Więc tak wygląda wymiarowanie kątowe. Mamy kolejne, długość łuku. Jeżeli narysujemy jakiś łuk, to przy na przykład prętach zbrojeniowych potrafi mieć znaczenie, że interesuje nas długość jakiegoś łuku. O, tutaj jakiegoś zagięcia. Czasami może być to ściana, no różne mogą być nasze potrzeby, więc tu znowu wracam na Annotate, wybieram długość łuku i wskazuję mój łuk i wtedy odciągając ten wymiar uzyskam informację, czy pokazany będzie wymiar długości tego łuku. Następnie mamy promień, no to myślę, że to jest oczywiste. Wskazujemy łuk, do którego ten promień ma być. Promień możemy odłożyć albo po wewnętrznej, albo po zewnętrznej stronie. I mamy jeszcze średnicę. Mamy też układy współrzędnych i wymiar docięty. To jest wtedy, jeżeli nie pokazujemy całego elementu. Na tym etapie myślę, że nie będę go tutaj pokazywał, ale średnicę jeszcze pokażę, więc wybieram funkcję C I jak circle, żeby narysować tu okrąg. Oj, coś nie poszło. O, C I. Przepraszam, C, nie C I. C to circle i tutaj wybieram właśnie wtedy średnicę, wskazując na to, pokazuję tą średnicę. I teraz um, AutoCAD ma tak zwane zespolone wymiary standardowo. I jeżeli ja teraz zaznaczę sobie ten okrąg, tutaj z boku widzę jego średnicę albo promień. Jeżeli teraz zmienię tę średnicę, powiedzmy na pięćdziesiąt, to wymiar się dostosuje, on powędruje za tym moim elementem. Więc tak wygląda właśnie kwestia wymiarowania.
Tutaj ten wymiar docięty to jest ucinanie elementu długości, jeżeli gdzieś tam jest pokazana. Mamy jeszcze coś, co się nazywa tutaj leader czy multi-leader. To jest właśnie taki bąbelek z opisem. Jeżeli go chcemy gdzieś coś opisać, możemy wybrać tę funkcję, wtedy wskazujemy, gdzie ma być ten opis, odciągamy strzałeczkę w bok i pojawia się. Możemy tutaj pisać, nie wiem, co tutaj było. E, mm, linia. No, niezbyt inteligentny tekst, no ale powiedzmy. I możemy to edytować i też odsuwać tą odległość, czyli tu możemy zmienić to. Jeżeli chcielibyśmy ten tekst edytować, podwójne kliknięcie znowu pozwoli nam wprowadzić jakiś opis. I tutaj, jeżeli zaznaczymy sobie nasz kursor, jeżeli najedziemy na naszą polilinię w tym miejscu, mamy tutaj add leader. Możemy wskazać dodatkową, dodatkową linię, którą będziemy, czy kilka takich linii, którymi możemy coś opisać. To można też oczywiście przesuwać, edytować i tak dalej. Więc tak wyglądają wymiary. Ja w tym kontekście chciałbym jeszcze jedną rzecz na szybko pokazać. Tutaj pousuwam troszkę tych rzeczy, a właściwie wszystkie poza okręgiem. To jest kreskowanie. I kreskowanie mamy w głównych narzędziach. Ono znajduje się tutaj, hatch. Niezależnie, które okno wybierzemy, właściwie to sama funkcja jest uruchamiana. Wybieram hatch i teraz pojawia się tutaj u góry takie okienko, że mogę wybrać, nadać jakiś styl temu wymiarowi. Tu mogę rozwinąć to. Mam tych, tych linii wymiarowych i tych rodzajów tutaj całkiem sporo. Mogę wybrać jakiś wzór. Ja o tym już w poprzednim odcinku mówiłem. I to, co jest istotne, o czym warto pamiętać, że mogę wybrać, znowu tutaj mamy to skojarzone, ale że mogę wybrać wskazanie albo punktu, to jest to, co jest kluczowe, wewnątrz elementu, czyli wtedy musiałbym tu najechać. Ja może tą skalę zmienię na trochę mniejszą, zero kropka dwa. O, i teraz mam podgląd, no tutaj nadal ten podgląd, czy ten, ten, ten wzór kreskowania jest taki dosyć rzadki, ten jest trochę bardziej zagęszczony, więc tu może znowu powinienem jeden wpisać. No widać, nie zawsze te wszystkie style są takie same. I tutaj wskazałem ten punkt i AutoCAD szukał krawędzi zamkniętego obszaru, w którym umieścił to kreskowanie, ale jest jeszcze druga opcja. Jeżeli ja teraz z tego wyjdę, to usunę oczywiście, to ponownie, gdy wybiorę funkcję kreskowania, to mogę wybrać obiekty, żeby wskazać obiekty. Czasami jest to bardziej dogodna sytuacja, jeżeli wskażemy obiekty, bo wtedy cały obiekt wewnątrz zostanie zakreskowany. No dobrze, czy tutaj jeszcze coś istotnego przy tych wymiarach warto by było powiedzieć? No chyba wszystko już mm, udało mi się omówić, jeżeli chodzi o samo wymiarowanie, ale to, co mówiłem poprzednio, jeżeli zaznaczymy sobie takie wymiary i nie chcemy zmieniać tego stylu wymiarowania, bo mamy taką potrzebę tylko dla kilku wymiarów, to zawsze te wszystkie parametry, o których tam ja mówiłem, e, możemy zmienić tutaj. I tutaj możemy wybrać jakąś mm, właśnie inną skalę, na przykład dwa kropka pięć i wymiary. To jest to właśnie to dopasowanie, o którym ja mówiłem. Ono automatycznie zostanie zmienione. Możemy to zmieniać też dla poszczególnych elementów osobno. I mamy jeszcze jeden ciekawy parametr, to jest właśnie przy jednostkach mamy możliwość tutaj wprowadzenia mnożnika. Tutaj mamy możliwość wprowadzenia dokładności, gdyby taka dokładność występowała, mnożnika liniowego, który pozwala nam na dostosowanie. To jest ta dim scale linear, czyli jeżeli na przykład bym rysował w jakiejś innej skali niż rzeczywista, to mógłbym tutaj wprowadzić mnożnik na przykład dwa. Ja przy e, drukowaniu więcej o tym powiem. <clears throat> Chwilowo zostawię tu jedynkę. Dostosowałem to, dopasowałem. I teraz, jeżeli ja taki wymiar skopiuję, ten wymiar tutaj na chwilę obecną pamiętał, gdzie został dociągnięty. Jeżeli to ja skorzystając z narzędzia stretch rozciągnę ten fragment tutaj, o, spacja i na przykład w tym kierunku o dwadzieścia centymetrów, to wymiar się dostosuje. Dobrze, to cofnę, kontrol Z. Teraz ten wymiar usunę i co zrobię? Skopiuję ten wymiar w to miejsce, czyli klikam w ten uchwyt, spacja, C, spacja, wklejam go tutaj i teraz tą część wymiaru dociągnę tutaj. I jeżeli te, teraz no, bym przesunął tę krawędź, ja to pokażę na te, w ten sposób. Przesuwam sobie tutaj moją krawędź. Istotne jest, że tylko krawędź. Ja mogę na przykład przesunąć też tę, tą krawędź poprzez zaznaczenie wszystkich tych narożni, wszystkich tych uchwytów. No i przesunę ją o znowu dwadzieścia centymetrów. To ten wymiar się nie dociągnął. Dlaczego? Dlatego, że on już nie wie, z kim był połączony, on został skopiowany, więc tu zespolenie nie zadziała. No ale to tak tylko na marginesie i przy okazji. Większość wymiarów mamy tutaj. Mamy jeszcze tabelki, które można w C A D-zie wstawiać. Równie dobrze można też tabelę z Excela kopiować i wklejać do AutoCADa. Więc ta tabela bardzo podobnie się zachowuje. Myślę, że nie ma potrzeby tutaj szczegółowo omawiać. <clears throat> Zatem jeżeli chodzi o wymiarowanie danych elementów, To wygląda to w ten sposób. Pewna zasada co do wymiarowania. Jeżeli mamy jakiś tak zwany wymiar gabarytowy, czyli całościowy, który nam na przykład pokazywałby wymiar stąd dotąd, to wypadałoby go umieścić poza tym. I teraz y, linie nie powinny tak przecinać y, wymiaru, więc wtedy lepiej taką linię odsunąć. Tracimy niestety to zespolenie. Jeżeli na szybki sposób byśmy chcieli dostosować ustawienia tych wymiarów do tych, to służy do tego Match Properties, to jest ta ikonka tutaj. Skrót klawiszowy to jest M A, spacja i wtedy wskazuję, że stąd bym chciał sczytać wymiary i przenieść je, to znaczy ustawienia wymiaru i przenieść tutaj i tak to się zrobiło. No dobrze, tyle jeżeli chodzi o wymiarowanie. Serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.